Cześć, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku serii Z prawkiem Ci do twarzy. Dzisiejszy odcinek będzie jednym z kilku, w którym będziemy jeździć po ulicach Kielc. Tych ulicach, które możecie napotkać na państwowym praktycznym egzaminie na prawo jazdy. Zapraszam i miłego oglądania.
To miejsce jest bardzo znane wszystkim osobom, które zdają państwowy praktyczny egzamin na prawo jazdy. Bowiem w tym miejscu rozpoczyna się Wasza przygoda z praktycznym egzaminem w ruchu miejskim. I zobaczcie, po prawej stronie od razu mamy znak stop. Skręcimy sobie w lewo, włączamy lewy kierunkowskaz, dojeżdżamy do linii zatrzymania stop w taki sposób, aby mieć dobrą widoczność tego, co się dzieje z naszej lewej i z naszej prawej strony. Upewniam się o możliwości bezpiecznego wykonania manewru skrętu w lewo. Jeżeli będę pewny tego, że mogę bezpiecznie wyjechać, ruszam. Zwróćcie uwagę, od razu przejście dla pieszych po wyjeździe z Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kielcach. Ograniczenie prędkości na odcinku tej drogi wynosi 50 km na godzinę. Jeżeli nie wiecie, jest to ulica Domaszowska w Kielcach. Kolejne przejście dla pieszych. Zwróćcie, kochani, uwagę, zdając egzamin na prawo jazdy, na wszystkie przejścia dla pieszych. Na najbliższym skrzyżowaniu skręcimy sobie w lewo. Widzimy, droga z pierwszeństwem przebiega w lewo. Tak czy inaczej, skręcając w lewo, pamiętajcie o włączeniu lewego kierunkowskazu. Nie ścinamy tego zakrętu, czyli lekko ten samochód wyciągamy do przodu. No i na najbliższym skrzyżowanku ponownie skręcimy w lewo. Proponuję Wam zatrzymać tu pojazd na tych trójkątach, które widzicie na jezdni, ze względu na to, że mamy bardzo ograniczoną widoczność tego, co się dzieje z prawej strony. Jak widzieliśmy, linia podwójna ciągła, dlatego ten samochód musieliśmy wyciągnąć na tyle, żeby tej podwójnej ciągłej linii nie najechać. Jak sami widzieliście, po prawej stronie był znak informujący nas o ograniczeniu prędkości do 60 km na godzinę. Widzimy, mamy jakąś przeszkodę. Pamiętajcie, jeżeli mamy jakąkolwiek przeszkodę na drodze i nie jesteśmy pewni, co to jest, to omijamy ją i jeżeli musimy wyjechać na przeciwległy pas ruchu, to włączamy i używamy do manewru omijania kierunkowskazów.
Po lewej stronie widzimy plac manewrowy Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kielcach. Znajdujemy się aktualnie, kochani, na ulicy Taylora w Kielcach. Cały czas ograniczenie prędkości na tym odcinku drogi wynosi 60 km na godzinę. I zobaczcie, 60 km na godzinę obowiązuje do tego skrzyżowania. Za tym skrzyżowaniem nie mamy ponowienia 60, więc ze względu na to, że znajdujemy się w obszarze zabudowanym, ponownie mamy ograniczenie prędkości do 50 km na godzinę. Ponownie przejeżdżać będziemy przez skrzyżowanie. Droga z pierwszeństwem przebiega w lewo, my jedziemy prosto, więc nie używamy do tego kierunkowskazów. I kochani, zawrócimy sobie teraz z wykorzystaniem infrastruktury drogowej w postaci tego szerokiego wjazdu po lewej stronie. Lewy kierunkowskaz, upewniamy się, że za nami inny pojazd nie rozpoczął nas już wyprzedzać. Czy nie ma pieszych, nie ma rowerów, nie ma hulajnóg elektrycznych, bo mamy dzisiaj ładną pogodę, więc takie pojazdy mogą też dzisiaj się tą drogą poruszać. I pamiętajcie, wycofując, włączamy prawy kierunkowskaz, również upewniamy się, czy lewa i prawa strona jest wolna. No i kochani, wyjeżdżamy. Wyjeżdżając, starajcie się zrobić to w taki sposób, żeby od razu znaleźć się na swoim pasie ruchu, tak jak zrobiliśmy to teraz. Dlaczego tu dzisiaj przyjechaliśmy? Zawracanie będzie omówione w innym filmiku. Natomiast zobaczcie, po prawej stronie mamy znak ustąp pierwszeństwa przejazdu. Droga z pierwszeństwem przebiega od prawej strony na wprost. Lekko przyhamowywujemy, upewniamy się, czy prawa strona jest wolna, czy na wprost nie mamy żadnego pojazdu i ruszamy. Oczywiście nie używając do tego żadnego kierunkowskazu, dlatego że jedziemy prosto. Na najbliższym skrzyżowaniu skręcimy sobie w prawo. Włączymy teraz prawy kierunkowskaz, bo pamiętajcie, że kierunkowskazy są dla innych uczestników ruchu drogowego, żeby oni widzieli, co wy chcecie zrobić. No bo wy doskonale wiecie, co wy chcecie <laughs> zrobić, tak? Ale ta osoba, która będzie jechała za wami, no już nie do końca. Ograniczenie prędkości do 30 km na godzinę i na najbliższym skrzyżowaniu skręcimy sobie w prawo.
Zwróćcie uwagę, że skręcając, czy to w prawo, czy to w lewo, aby wykonując ten manewr mieć pełną kontrolę nad pojazdem. Dlatego redukujemy biegi przed skrętem. Gdybyśmy tu ten skręt zrobili dosyć szybko, dynamicznie, no to moglibyśmy tak popełnić pewne błędy w postaci nieprzepuszczenia pieszych, którzy znajdowaliby się na przejściu dla pieszych. Czy powiedzmy nawet samochód mógłby nam zgasnąć w takiej sytuacji. I zobaczcie, w najbliższym możliwym miejscu wykonamy manewr zawracania. Egzaminator wyda Wam polecenie, w najbliższym możliwym miejscu proszę zawrócić. Więc to samo, co już wcześniej mówiłem, kierunkowskaz włączamy lewy, informujemy tych, co jadą za nami, że będziemy skręcać w lewo bądź zawracać. Upewniamy się, że lewa i prawa jest wolna, wyciągamy samochód maksymalnie do przodu, tak żeby nie najechać powierzchni wyłączonej z ruchu i linii podwójnej ciągłej i zawracamy. Wykonując ten manewr zwróćcie uwagę również na przejście dla pieszych. Mamy teraz okres, gdzie normalnie rok akademicki funkcjonuje, gdzie trwa rok akademicki, więc może pojawić się tu na waszym egzaminie dosyć duża liczba studentów. I w tym momencie egzaminator nie musi wam już nic mówić, bo pamiętajcie, zasady na egzaminie państwowym są takie, że jeżeli egzaminator wam nic nie mówi, to jedziecie prosto, chyba że znaki stanowią inaczej. No i tak jest w tym wypadku. W tym przypadku, zobaczcie, po prawej stronie mamy nakaz jazdy w prawo. Więc co robimy? Włączamy prawy kierunkowskaz, zwracamy uwagę na przejście dla pieszych, głowa w lewo, zwracamy uwagę, czy z lewej strony jakiś pojazd nie jedzie i ruszamy. Zwróćcie uwagę, nie wiem, czy zwracaliście wcześniej na to uwagę, ale po prawej stronie był znak informujący nas, którym pasem możemy się poruszać. No i po prawej stronie, no nie ma na razie co prawda jeszcze linii narysowanych, ale jest droga dla rowerów. <clears throat> Na rondzie nic egzaminator, jeżeli nie powie, to znaczy, że jedziemy prosto. Oczywiście przed wjazdem na rondo również pamiętamy o tym, żeby sobie zredukować bieg. Wjeżdżając na rondo cały czas obserwujemy też lewą stronę. Nie możemy dopuścić do takiego czegoś, że my spojrzymy w lewo, o, nic nie jedzie, nie? No i przez 5 sekund kolejnych się już nie będziemy patrzeć w lewo. No i w tym momencie, w tym czasie, mimo tego, że to jest tylko 5 sekund, no to niestety jakiś samochód może się nam z lewej strony pojawić. Zwróćcie uwagę, przystanek autobusowy, przejście dla pieszych. Jeżeli by na tym przystanku autobusowym w trakcie waszego egzaminu stał autobus komunikacji miejskiej, nie omijamy go. Poczekamy, aż na spokojnie wysadzi wszystkich pasażerów i dopiero wtedy, <clears throat> jak on ruszy, to my razem z nim ruszamy. Na najbliższym skrzyżowanku skręcimy sobie, kochani, w prawo. <clears throat> Jesteśmy, kochani, na ulicy Leszczyńskiej. Natomiast teraz skręcimy sobie w lewo w ulicę Wielkopolską. Zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to widzicie, teraz po lewej stronie na tej jezdni, na wyjeździe z ulicy Wielkopolskiej była ciągła linia zatrzymania, linia stop. Więc starajcie się skręcić tą ulicę w taki sposób, aby tej linii ciągłej nie najechać. No i standardowo, jak to na osiedlach bywa, cały czas będziemy musieli używać tych kierunkowskazów. Sygnalizując początek omijania, sygnalizując koniec omijania. Nie zapomnijcie o tym. Ponownie rozpoczynam manewr omijania pojazdu. Na razie nie kończę, chyba żeby jakiś samochód jechał z naprzeciwka, to wtedy mogłem się tutaj na spokojnie wcisnąć między te pojazdy, no ale nie widzę, żeby ktoś jechał, więc w prawo na skrzyżowaniu równorzędnym pojedziemy. Tak czy inaczej dajemy prawy kierunkowskaz, włączamy, sygnalizujemy koniec omijania. I tu proponuję Wam bardzo powoli sobie w prawo skręcać, gdyż gdy w momencie, jak z naprzeciwka wyjedzie Wam samochód, no to może być taka sytuacja, że się zblokujecie, więc upewnijcie się, że z naprzeciwka już nic nie jedzie i dopiero wtedy skręćcie w tą uliczkę. Zapamiętajcie, gdyby po prawej stronie stał jakiś samochód, to nie zapomnijcie go również ominąć, również używając do tego kierunkowskazów. Na skrzyżowaniu skręcimy sobie w lewo. Zapamiętajcie, jest to droga dwukierunkowa, ulica Legnicka. Zwróćmy uwagę na przejście dla pieszych. Gdyby za przejściem dla pieszych stał pojazd i oczekiwał, aby móc bezpiecznie skręcić w lewo bądź w prawo, bądź pojechać prosto, to my zatrzymujemy się przed przejściem dla pieszych, bo gdybyśmy się zatrzymali centralnie przed tym pojazdem, no to byśmy zatarasowali całość tego przejścia. Na egzaminie również proponuję Wam na tym skrzyżowaniu zatrzymać się do zera, bo zdajecie w takich godzinach szczytu, więc marne szanse są, że będziecie bardzo dobrze widzieć prawą stronę, bo często ta prawa strona jest mocno zasłonięta przez pojazdy, które są zaparkowane po prawej stronie. Po prawej stronie widzieliśmy znak ograniczenie do 20 km na godzinę. <clears throat> Słuchajcie, na najbliższym skrzyżowanku skręcimy sobie w lewo. Oczywiście z tego pasa, którym się teraz poruszamy, również moglibyśmy skręcić w prawo. Zwracamy uwagę na przejście dla pieszych.
Dojeżdżamy do skrzyżowania z sygnalizacją świetlną, na którym skręcimy sobie w prawo. Włączamy prawy kierunkowskaz, zjeżdżamy sobie od razu na skrajnie prawy pas ruchu, który też jest pasem do prawoskrętu. Widzimy na sygnalizatorze świetlnym światło barwy czerwonej, więc zatrzymujemy pojazd. O, udało nam się. Mamy zielone światełko. Oczywiście z prawym kierunkowskazem zwróćmy uwagę na przejście dla pieszych, bo w momencie, gdy nam zapali się światełko zielone, w tym samym czasie piesi też mają to światełko zielone. W tej sytuacji, konkretnie na tym skrzyżowaniu. Zwracamy uwagę na przejście dla pieszych i skręcamy teraz w prawo na skrzyżowaniu. Zapamiętajcie, blok numer 70. Tutaj po prawej stronie mamy znak informujący nas, że wjeżdżamy aktualnie w drogę jednokierunkową. Jeżeli byście przeoczyli ten znak, to za chwilkę po prawej stronie będzie również ponowienie tego pojazdu, tego znaku. Taka rada dla Was. Jeżeli będziecie tą drogą jechać, starajcie się trzymać w miarę blisko tych pojazdów, które są po prawej stronie. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że jeżeli egzaminator wybierze Wam po lewej stronie miejsce do parkowania, to żebyście już mieli od początku tą pozycję wyjściową prawidłową do tego manewru parkowania. Tak jak widzieliście po prawej stronie znak informujący nas, ponawiający, że jesteśmy cały czas na drodze jednokierunkowej. Skręcimy sobie w lewo na skrzyżowaniu. Skoro droga jednokierunkowa, dojeżdżamy do lewej krawędzi jezdni i tutaj również proponuję Wam się zatrzymać. Zwracamy uwagę lewo, prawo, jeżeli nie ma żadnych pojazdów, ruszamy. Tutaj również. Jeżeli nie jesteście pewni, czy dacie radę ominąć te pojazdy, nie wjeżdżając na przeciwległy pas ruchu, no to wtedy na spokojnie możecie włączyć lewy kierunkowskaz, a potem prawy, sygnalizując koniec omijania. Zwróćcie uwagę na tą drogę. Po prawej stronie mamy szkołę, więc tutaj w godzinach waszych egzaminów może poruszać się tą drogą, tą jezdnią duża liczba dzieci. Wiadomo, że dzieci niekoniecznie muszą znać przepisy ruchu drogowego, więc starajmy się zwracać tą szczególną uwagę na tych małych uczestników ruchu drogowego. Na najbliższym skrzyżowanku skręcimy sobie w prawo. Włączamy prawy kierunkowskaz, sygnalizujemy koniec omijania, dojeżdżamy do prawej krawędzi jezdni. Przejście dla pieszych, na przejściu nikogo nie było. Lewa strona wolna, więc możemy ruszać. I zwróćcie uwagę, od razu tutaj po prawej stronie mamy przejście dla pieszych. Żeby w ferworze walki, jak już będziecie tak zadowoleni z siebie, że no, udało Wam się wyjechać w miarę szybko, sprawnie, żeby nie wymusić pierwszeństwa na pieszym, bo patrzycie się tylko w lewo, niektórzy właśnie tak robią, a nie zwracają kompletnie uwagi na to, co się dzieje na tym przejściu dla pieszych.
Także kochani, zwróćcie uwagę nie tylko na to, co się dzieje z waszej lewej strony, ale zwróćcie uwagę na tym skrzyżowaniu również na przejście dla pieszych i na samochody jadące od lewej strony, czyli taka musi być lekka podzielność uwagi. Cały czas mamy tutaj strefę ograniczenia prędkości do 40 km na godzinę. I na najbliższym skrzyżowanku, słuchajcie, skręcimy sobie w prawo. Włączamy prawy kierunkowskaz i widzimy, że mamy taki łuk do prawoskrętu. I sobie tu skręcimy. I po prawej stronie mamy sygnalizator świetlny, mamy czerwone światełko i pewnie za niedługo zapali się strzałka zielona na sygnalizatorze S2. Co to będzie oznaczało? Czerwone światło na głównym sygnalizatorze i zielona strzałka. To będzie tak samo, jakby to był znak stop. Czyli musimy dojechać do linii, zatrzymać się do zera i ruszamy. No właśnie. Trzeba też zwracać na takie rzeczy uwagę. Czyli widzicie? Strzałka warunkowego ruszenia. Nie zawsze ta strzałka, no, ruszycie i już macie pierwszeństwo. No nie. Trzeba zawsze zwracać uwagę na elementy takie jak te, że ktoś na przykład może wejść na czerwonym świetle, że ktoś na przykład może przejechać przez skrzyżowanie na czerwonym świetle. Czyli stosujemy tak zwaną zasadę ograniczonego zaufania, kochani. Na skrzyżowaniu skręcimy sobie teraz w lewo. Włączamy lewy kierunkowskaz, upewniamy się o możliwości wykonania w sposób bezpieczny manewru zmiany pasa ruchu. Zjeżdżamy sobie na skrajnie lewy pas ruchu i widzimy światełko barwy czerwonej, światło barwy czerwonej. Zatrzymujemy pojazd, no i oczekujemy na to, aż zapali nam się zielone światło. Oczywiście pamiętamy, że lewy kierunkowskaz cały czas działa. I zwróćcie uwagę na to skrzyżowanie wokół Wyspy Centralnej, bo to nie jest rondo, tak jak niektórzy mówią. Skręcając w lewo, wykonując manewr skrętu w lewo, z której strony byśmy na to skrzyżowanie nie wjechali, staramy się dążyć do tego, żeby zająć drugi pas od prawej, pas środkowy, czyli ten drugi od prawej, tak jak ja to zrobię teraz. I zobaczcie, zajmujemy nie skrajnie prawy pas ruchu, tylko ten drugi od prawej. Już Wam mówię dlaczego. No nie byłoby to błędem, gdybyście wjechali na skrajnie prawy pas ruchu. Natomiast jeżeli byście zajęli ten skrajnie prawy pas ruchu, to zobaczcie, po prawej stronie za skrzyżowaniem mamy tablicę informującą, która informuje nas, że ten prawy pas zaraz będzie buspasem I za chwilkę też z tego co widzę będzie pasem do prawoskrętu, więc tak czy inaczej za skrzyżowaniem musielibyście z powrotem wrócić na ten drugi pas od prawej, na ten pas środkowy. Więc pamiętajcie, żeby na egzaminie sobie pewne manewry ułatwiać, a nie utrudniać. Oczekujemy na światło zielone. Takie światło się teraz nam pojawiło. Ruszamy. I tak jak widzicie, po prawej stronie już tablica informacyjna. Prawy pas jest prawym do prawoskrętu. Widzimy zielone światło na sygnalizatorze świetlnym. Jadąc tędy, jest to Aleja Dziewięciu Wieków Kielc. Zwróćcie uwagę przede wszystkim na przejście dla pieszych, które tu zaraz po prawej stronie będziemy mieć. Jeżeli po lewej stronie, lewym pasem ruchu, jechałby jakiś samochód nieco wolniej od Was, no to pamiętajcie o tym, że musimy tą prędkość z tym pojazdem jadącym obok nas zrównać, bo nie możemy ani wyprzedzać, ani omijać pojazdów przed i na przejściu dla pieszych. Na najbliższym skrzyżowaniu zawrócimy, wykonamy manewr zawracania. Włączamy lewy kierunkowskaz, upewniamy się o możliwości wykonania tego manewru w sposób bezpieczny. Widzimy na sygnalizatorze światło barwy czerwonej, więc będziemy musieli zatrzymać pojazd. I pamiętajcie, stojąc na tym skrajnie lewym pasie ruchu, już cały czas mamy włączony lewy kierunkowskaz. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że Wy nie jedziecie prosto, bo de facto z tego pasa moglibyście prosto pojechać, ale my nie jedziemy prosto, my zawracamy, czyli będziemy zmieniać kierunek jazdy, więc już zawczasu sygnalizujecie zamiar zmiany kierunku jazdy. Tak jak powiedziałem już wcześniej na początku tego filmiku, kierunkowskaz jest dla innych kierowców, nie dla Was, pamiętajcie, bo Wy im macie zasygnalizować, co Wy w tym momencie będziecie robić, bo Wy doskonale o tym wiecie. I zwróćcie uwagę, skoro zawracamy, staramy się cały czas trzymać skrajnie lewego pasa ruchu, zwracając oczywiście jednocześnie uwagę na sygnalizator świetlny, żeby nie skupić uwagi tylko i wyłącznie na to, który pas ruchu zająć, a w tym momencie nie będziemy mieć kontaktu z sygnalizatorem świetlnym, bo bardzo łatwo w taki sposób uzyskać negatywny wynik egzaminu państwowego na prawo jazdy, w związku z tym, że przejechałoby się na czerwonym świetle skrzyżowanie. Także zwróćcie uwagę na każdym skrzyżowaniu, Na sygnalizator świetlny i na to, jaką barwę światła on wskazuje. Zajmujemy środkowy pas ruchu. Teraz już kierunkowskaz możemy wyłączyć kierunkowskaz i ruszamy. Zapamiętajcie sobie jedynie to, robiąc ten manewr, że po zakończonym manewrze zawracania macie obowiązek wrócić na skrajnie prawy pas ruchu, tak jak zrobiłem to teraz. Przejście dla pieszych i ograniczenie prędkości na tą chwilę do 30 km na godzinę. Na sygnalizatorze świetlnym widzimy światło barwy zielonej. I słuchajcie, na najbliższym skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną skręcimy w lewo. Włączamy lewy kierunkowskaz, upewniamy się, czy możemy bezpiecznie zmienić pas ruchu na skrajnie lewy. I słuchajcie, cały czas z włączonym lewym kierunkowskazem dojeżdżamy do tego skrzyżowania. Sygnalizujemy zamiar zmiany kierunku jazdy. I to, co Wam mówiłem przed chwilą, na tym skrzyżowaniu, skręcając w lewo, starajmy się, w którym kierunku byśmy nie jechali, zająć drugi pas od prawej strony. Dlatego, że jak widzicie, ten skrajnie prawy jest buspasem. Są roboty drogowe, więc na co zwrócić w tym momencie uwagę? Ograniczenie prędkości przede wszystkim do 30, jak widzicie na znaku po lewej i po prawej, i za chwilkę buspas koniec. Na wysokości tego znaku ograniczenie prędkości do 30 km na godzinę włączamy prawy kierunkowskaz i zmieniamy pas ruchu w momencie, jak zacznie nam się przerywana linia. Nie zmieniajcie tego pasa ruchu w momencie, jak będzie jeszcze linia ciągła. I oczywiście pamiętajcie, że zmieniając pas ruchu, żeby nie zrobić tego błędu, że upewniając się o możliwości bezpiecznego wykonania manewru zmiany pasa ruchu, zapomnijcie o prędkości, bo tu cały czas obowiązuje ograniczenie prędkości do 30 km na godzinę. I tego, kochani, nie zapomnijcie, o tym zawsze pamiętajcie, przynajmniej na czas tych robót, które teraz aktualnie trwają. Na skrzyżowaniu skręcimy sobie w prawo. Prawy kierunkowskaz oczywiście działa. Tu proponuję Wam zredukować sobie bieg do dwójeczki. Przejście dla pieszych po prawej stronie, ono jest tak dosyć wysoko i niektórzy mogą tego nie zobaczyć. Ograniczenie prędkości cały czas do 30 km na godzinę. Tu oczywiście w momencie, gdyby na przystanku autobusowym autobus stał, no to stoicie i czekacie. I na skrzyżowaniu skręcimy w lewo. Zwróćcie uwagę, że to jest wjazd dwukierunkowy, nie jednokierunkowy.
Czyli jadąc po lewej stronie tej wyspy, skręcając tą drogę, pojechalibyście pod tak zwany prąd. I zobaczcie, po prawej stronie mamy przeszkodę. A skoro mamy przeszkodę, no to oczywiście przeszkody omijamy. Włączamy lewy kierunkowskaz, następnie prawy. Oczywiście upewniamy się, czy z naprzeciwka nie jedzie żaden samochód. Bo to, że tutaj jest zakaz ruchu w obu kierunkach, znak B1 dla tych, co jadą od ulicy Taylora, to nie znaczy, że każdy się do tego znaku po pierwsze będzie stosował, a po drugie są pod tą tablicą, na tej tablicy, pod tym znakiem wyłączenia, kogo ten znak nie obowiązuje. I zwróćcie uwagę tutaj na znaki w postaci ograniczeń prędkości do 20 km na godzinę. Jeżeli byśmy nie mieli za chwilkę odwołania tej dwudziestki, to ta dwudziestka obowiązywałaby do najbliższego skrzyżowania, natomiast nie obowiązywałaby tylko i wyłącznie do najbliższego progu, bo takie pytania też bardzo często padają. W tym momencie mamy już koniec ograniczenia prędkości do 20 km na godzinę. Tu po prawej stronie mamy przeszkodę, więc oczywiście ją też omijamy, bo wyjeżdżamy na przeciwległy pas ruchu. Włączamy prawy kierunkowskaz i zwróćcie uwagę, droga z pierwszeństwem przebiega w prawo. Uważajcie tutaj przede wszystkim na pojazdy, które ten zakręt ścinają. Jeżeli widzicie, że ktoś może ten zakręt ściąć, to starajcie się poczekać, aż on przejedzie. Teraz sobie, kochani, skręcimy w prawo. Po prawej stronie oczywiście znak informujący nas, że wjeżdżamy na drogę jednokierunkową. Jeździmy już ponad 27 minut, czyli sami zobaczcie, że wykonując dodatkowo jeszcze manewry parkowania, troszeczkę by nam to jeszcze dłużej zajęło, więc byśmy już zbliżali się do końca egzaminu. Na rondzie w lewo sobie oczywiście skręcimy. Teraz włączamy prawy kierunkowskaz.
Zwróćcie uwagę, po prawej stronie mieliśmy ograniczenie prędkości do 30 km na godzinę. Po prawej stronie mamy też znak informujący nas, że wjeżdżamy na drogę dwukierunkową, a za chwilkę, że koniec ograniczenia prędkości do 30 km na godzinę. I zobaczcie, możemy jechać już tu 50 km na godzinę i kończąc państwowy praktyczny egzamin na prawo jazdy, widzimy to przejście po prawej stronie. I brama, którą będziecie wjeżdżać już po zakończonym egzaminie, znajduje się tu po lewej stronie za przejściem dla pieszych, taka niebieska brama. Więc kochani, zwróćcie uwagę na to, aby już kończąc ten egzamin i skręcając w tą bramę Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Kielcach, żeby nie popełnić błędu w postaci nieprzepuszczenia pieszego na przejściu dla pieszych. Bo niezdanie egzaminu związanego właśnie z takim popełnieniem takiego błędu już naprawdę, uwierzcie mi, boli.